Się!
Manko!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Serdecznie.
W kolejnym. Dawno nie było grywalizacji. Mamy dla was dzisiaj gierkę Ragdoll Volleyball. Link macie w opisie. Volleyball. Ja jestem niebieski, tata jest czerwony. Gramy babami, o co chodzi, zobaczycie. Zaczynamy!
A ja robię postępy, więc...
Jeśli chcecie oczywiście bardzo szybko kolejny odcinek z grywalizacji, dobijamy łapeczek, nie wiem, 1500?
No.
1500 łapek i będzie kolejny odcinek z grywalizacji, więc udostępniajcie tam znajomym, jak chcecie i zaczynamy.
Dawaj, bo już się niecierpliwie.
Tak jest, więc zaczynamy!
Jesus Christ is my nigga.
Paluszki mam rozgrzane.
Play! Dobra, jedziemy. Ja jestem niebieski, czyli po lewej stronie, to znaczy w moim przypadku, a w waszym przypadku nie wiem po jakiej jestem stronie. O kurde! O! Myślałem, że za dużo razy.
Ja.
Jo, ile ja razy odbiłem? Jak zasunąłem szlaczka takiego pociągnąłem, widziałeś to?
To powinno być, jak się nabijesz na kolca, to przegrywasz.
Nie dam. Mhm. Nabijesz na kolca babą? A jak facet by się nabił, to nie przegrywasz. Znaczy w sumie to facet jest wtedy przegrany, to w sumie przegrywa.
Ja!
<laughs> 2-0, bo właśnie ile rund? Do 10, no, do 10, 3 rundy.
3. Do dwóch wygranych znaczy.
O kurde, mat, nie za...
No nie odbierz tego.
Jak ja tu nie dam ci w ogóle... A, suchej nitki po tobie nie zostawię. No i gitara.
Ależ walczyłem pod siatką.
Walczył tata. O kurde, chyba za mocno.
No.
A i tak tata musiał się ratować, bo nie wiadomo było. Wszystko nagrywa? Nagrywa. O kurde, tata wziął mi przeszkodę.
Przeszkodę, ale to chyba... Ja się, co ja zrobiłem? Nie trafiłem w klawisz.
No i gitara.
Co jest? Laska!
Tata dopiero pierwszy raz dzisiaj, znaczy ja też pierwszy raz gram dzisiaj w to. Ale wczoraj trenowaliśmy. Jak ktoś był na live'ie 12-godzinnym, to wie, że graliśmy w tą gierkę.
Ja, ty. Nie, no to jest...
7-0 dla mnie.
Pięknie, sam sobie. Ja! No ale dobra, jestem.
Nie, wyjdziesz, wyjdziesz, wyjdziesz!
Tak, głowy nawet nie mam.
O kurde!
Dobrze, sam się załatwiłeś.
No, bo nie mogłem przebić.
Ale się masakrycznie nadziałem.
No i przegrali, bo się nadziałeś. Po serwie nie dotyka się piłki, to by ci się odbiło, byś uratował się.
Myślisz, żeby odbiło?
No bo leciało na to.
Co?
<laughs>
Zostałem na kolcu nabity.
A. Pięknie, to było przepiękne. Mnie ta krajzega tu denerwuje.
<laughs> Krajzega. 10-2, pierwsza runda dla mnie.
No dobrze, to była rozgrzewka dopiero.
Jedziemy z kolejną? Dokładnie. Więc teraz będzie 10-0 dla mnie, bo to była rozgrzewka. Zaczynam od Krajzegi.
Ja kocham te krajzegi. Bez nich to sobie gry nie wyobrażam nawet.
No dawaj. No w prawo, w prawo i do góry.
Kurde, nie ten klawisz. Ale nie trafiłem w klawisz.
Ale ciebie w ogóle nie widać na kadrze. Bo tak się patrzysz na gierkę.
No bo muszę dobrze widzieć. No kurde, jeszcze teraz.
Chyba ta runda to będzie pogrom.
No jak nie przygniotło, to jak miałem. To Ole wyskoczyła.
O nie! No kurczę! Niestety jeden punkt dla taty. Ale coś trzeba tacie dać. Od siebie. Tata tu się sam załatwia.
Nie no.
<laughs>
Ale frunąłem do tej piłki.
Ale tej kurde pogrom, nie? Możemy rewanż kiedyś nagrać, jak tata jeszcze poćwiczy. Na live będziemy trenować. O kurde.
Ha, wracaj.
Ty, jaki trik w ogóle.
Nie. No nie chciała mnie puścić.
O! W końcu mogę się czymś zająć wtedy, jakimś odbiciem, a nie tylko obserwowaniem.
Kurde, no patrz, nie chce mnie puścić. Ty, no nie chce mnie puścić.
<laughs> Ja
Kurde, ale fuks.
<laughs>
Ale numer.
Specjalnie dotknąłem ci piłkę, ty mistrzu.
Można i tak.
Kurde, co jest?
<laughs> No dobra. 4! Tego to jeszcze nie widziałem.
Można mieć 5 maksymalnie. Chociaż nie wiem, tyle miałem w sumie najwięcej. Ożeż ty! <laughs> Zaraz remis będzie, mistrz. Zobacz na mnie, ty!
<laughs>
<laughs> Trochę mnie tutaj przygniatają.
Jeszcze jeden. Ale numer.
I tak mam 3. I tak mam 3. O! Noga mi się zaklinowała! <laughs> Ty, remis jest, wiesz? Mistrzu.
No. Nie weź.
O ty kurczaku!
Patrz, się wyciągnąłeś z tego kolca.
O ty! Nie, nie chciałem tego robić! Jo! Wyszedłem. Czemu?
Ale numer. I jeszcze mi... Nie.
A!
Kurczę. Ale było ten.
Ciekawie. No na pewno było ciekawie.
Tu gdzie skaczesz?
O nie, nie, dobrze. Git. Myślałem, że za mocno zaserwowałem. Jo! Co to było? O nie! 9-8. Emocje jak na grzybobraniu. <laughs> A, wygrałem, dobra.
Nie, no to było mistrzostwo. Ale mi ją wyciągnąłeś.
To już? Koniec?
Nie.
Jeszcze jedna?
Aha, a dobra, jeszcze jeden.
Jeszcze jedna, bo tu tata się rozgrał już na maksa.
Rozegrał.
No właśnie, rozegrał. Rozgrał. Rozgrzał.
Ej, no dlaczego ja... Nie, ja nie kumam tej gry.
Jak nie kumasz, tylko trzeba odbijać.
No i...
Bo ty ci się mylą przyciski, mistrz.
Nie, no do góry podskakiwałem, ale jak ona... Można i tak. No i nie kumam czaczy. Dlaczego nie przebiła?
No bo musisz mieć rękę, no jak ty chcesz serwować, tak? W prawdziwym życiu też tak serwujesz?
Patrz mi, nie tłumacz.
Jak ja tam patrzę. <laughs>
No.
Ty na piłkę masz atakować, a nie na, nie wiem co, na powietrze.
Jest. Nie mogę jej środka ciężkości wyłapać.
<laughs> Wsadził rękę, kurde, tam piłę jeszcze drasnąłem. O, za mocno. Zaserwujesz kiedyś? No brawo, nauczyłeś się.
No, a już miałem cisnąć.
O kurde, mać, za szybko leciała.
Jest.
Co?
<laughs> Taka zmyłeczka.
Patrz. <laughs> Jak ty nie zaserwujesz teraz. Za mocno.
I w łeb. Tu. <laughs> A jakby tak przebiła?
Dobra, 6-6. No były już takie akcje. O kurde mać. <laughs> Refleks tygrysa, tata. Przycisk. Niechcący tata tam się znalazł.
Niechcący.
Ja.
O kurde, za mocno. Jaka akcja długa.
Jedna z piękniejszych akcji.
No i gitara.
Dlaczego nie odbiłaś? Dawaj, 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 wyłaź!
Jezus Maria.
Nie!
A moja tak głową.
No nie chciała.
W ten.
No i się kurka wodna jeszcze w kraju. <laughs>
Dałeś się wkręcić.
Dobra, tę konkurencję wygrywa Adam.
Dobra.
Malutką przewagą.
Maluteńką, także 3-0 dla mnie.
Tak, pici, pici.
Prawie tata już wygra. Jeszcze chwilę tata potrenuje i rewanż możemy zagrać, tak?
Tak, za 4 lata.
Jak już będziesz mógł, jak już będziesz umiał w to zagrać, to rewanż gramy.
Biorę się za treningi ostro.
Pamiętajcie, łapki w górę zostawiajcie, żebyśmy tutaj trochę mieli coś dla siebie od was. I co?
Ja wierzę w to, że ktokolwiek tam za mną kibicował.
No ja, wszyscy.
Subik, łapka i komentarz.
I komentarz bardzo mile widziane. Do następnego.
Hej, hej!
Ziu!